Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie, dziewiętnasta piętnaście i zbieram się już dosłownie na stadion, zaraz meczyk Widzew Legia, dosłownie za godzinę pierwszy gwizdek sędziego, ale jeszcze szybko dla was e, nagram odcineczek, ponieważ dzisiaj w grze pojawiło się no, nowe S B C o ikonę Max osiemdziesiąt osiem e, i wydaje się, że jest bardzo dobrze wycenione. Zresztą zobaczmy sami, jak to wygląda na Futbinie. Oczywiście za chwileczkę otworzę, otworzę tą ikonkę, ja już mam ją tutaj e, przygotowaną wcześniej, więc wam pokażę, że ją posiadam. I jest tutaj paczka podstawowa ikony Max osiemdziesiąt osiem. No właśnie, ale jak to S B C dokładnie wygląda? Przejdźmy na chwilę na Futbina, żeby sobie to spokojnie umówić. osiemdziesiąt pięć procent głosów na tak, czyli społeczność zdecydowanie polubiła to S B C. Tylko, tylko piętnaście procent głosów na nie. Mamy tutaj trzy składy do wymiany, osiemdziesiąt pięć i tutaj z jednym informem, osiemdziesiąt sześć bez wymagania informowego i osiemdziesiąt siedem bez wymagania informowego. Całość, całość to jest około dwieście tysięcy monet. No i tutaj ludzie hypują trochę, żeby kupować fodder, win, Veron Simulator, czyli duża szansa, że być może też trafimy tutaj Juana Sebastiana Verona. W ogóle kogo wy traficie? Napiszcie koniecznie w komentarzu. No i co, wszyscy to będziemy robić. Essien, Chiellini to dobry win. No, połowa tych opcji to są, to są, to są winy, więc, więc spoko. No dobra, zobaczmy właśnie, jak karty osiemdziesiąt osiem się prezentują. Ikony osiemdziesiąt osiem, czyli versions. I teraz weźmiemy sobie ikony i po ratingu, o, i teraz tak będziemy patrzeć sobie. dziewięćdziesiąt jeden to nas nie interesuje, osiemdziesiąt osiem, mamy tutaj pierwsza osiemdziesiąt osiem, to jest tak Michael Owen, Steven Gerrard, Chiellini, no Chiellini to, to super byłoby go, by go trafić. Petr Cech, bramkarz, też bardzo spoko, jak najbardziej wydaje mi się, że warty, warty trafienia. Andriy Szewczenko już troszkę gorzej, Gerrard myślę spoko, Owen troszkę, troszkę gorzej, Rooney byłoby super trafić, Coman no to wiadomo, że słabo, Beckham całkiem okej, zdecydowanie. Schweini niedoceniany, myślę, jeśli chodzi o cenę, a bardzo solidny środkowy pomocnik box to box. No Rio Ferdinand wybitnie by było. Nedved też nie jest, też nie jest dramatyczny. Ribery super byłoby trafić. Scholes no to już troszkę, troszkę słabo, Klose tak samo. Thuram wybitny traf, Vieira również. Van der Sar fa-, fajnie też byłoby trafić, Laurent Blanc czy Desailly, no generalnie wszyscy Francuzi to są no, wybitne tutaj wybory. E, czy wybory, no nie ma player picka, tylko to jest paczka, ale fajnie naprawdę takie karty byłoby trafić. No jest Riquelme, Laudrup, których niekoniecznie byśmy e, chcieli. Gareth Bale, to jest chyba najdroższa karta osiemdziesiąt osiem w tym momencie. Gareth Bale, ikona osiem osiem. Mm, no i to już właściwie koniec osiem ósemek, tylko no właśnie, cały pies pogrzebany, jeśli chodzi o tę paczkę, polega na tym, że tu nie mamy gwarancji osiemdziesiąt osiem. Max osiemdziesiąt osiem, czyli i tak osiemdziesiąt siedem tutaj możemy trafić, albo i osiemdziesiąt sześć, czyli najmniejszy overall ikony. No dobra, no to się przekonajmy, słuchajcie, jeszcze złotą paczkę premium tutaj otworzę przed tą paczką z ikoną, no i przejdziemy Do samej ikony. Dobra, to wszystko tutaj do klubu, to na Quixel. I zobaczmy, zobaczmy tę ikonkę Max osiemdziesiąt osiem. To jest wróżba pod mecz Widzew Legia. Jeśli będzie dobra ikona, to Widzew wygrywa. Yy, ale mamy S O i to jest niezły, niezły omen. Francja, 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 Francja. Kto to będzie? Kto to będzie? Kto to będzie? Francja, S O i to jest, i to jest osiemdziesiąt osiem. osiemdziesiąt osiem Desailly. Bardzo dobry trafik. Bardzo dobry trafik. Marcel Desailly. osiemset trzydzieści osiem tysięcy monet. Ależ oddało, słuchajcie, ależ oddało. No to się może podobać, jeśli chodzi o taki traf z ikoną. Oczywiście dwie gwiazdki sztuczek, trzy gwiazdki słabszej nogi, to nie ma co analizować pod tym kątem. Ma też pozycję S P D, ale na tej pozycji raczej nim nie chcielibyśmy grać. No świetne statystyki defensywne, orientacja w obronie dziewięćdziesiąt, przechwyty osiemdziesiąt dziewięć, siła dziewięćdziesiąt, agresja dziewięćdziesiąt jeden, więc on super może wyskakiwać z pozycji stopera i te piłki agresywnie przechwytywać, zanim dotrą do napastnika. Przyspieszenie osiemdziesiąt, szybkość biegu osiemdziesiąt trzy, no i style gry. Wow, zobaczcie, trzy szare playstyle, jeśli chodzi o obronę, plus złoty playstyle do bloku, więc jak gdzieś tam stoimy na L dwa, nisko na nogach, duża szansa, że yy, na przykład strzał finezyjny sam na sam, znaczy no nie sam na sam, tylko w polu karnym rywal się obróci, będzie próbował strzelić, no to Desailly ten, yy, tak, w takiej sytuacji zablokuje przeciwnika. Do tego jeszcze szary playstyle wojownik, więc świetnie się też przepycha na L dwa. Idealne plusy, bo jeśli chodzi o jego rolę, to ustawiasz go na obrońcy, na dwóch plusach i można grać. I można grać. Znakomity traf. Znakomity traf. Bardzo się cieszę. Wróżba jest taka, że Widzew wygrywa z Legią i z taką myślą idę na spotkanie. <laughs> Dzięki za ten odcinek i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym materiale. Oczywiście napiszcie w komentarzu, kogo wy trafiliście z paczki z ikoną. Ciao!